Dzisiaj śniadanie wielkanocne i dzisiaj też jesteśmy wszyscy jedną rodziną.
Tak, właśnie bardzo się cieszę, że w tym dniu szczególnym, kiedy mamy się radować i weselić, mamy takich wyjątkowych gości, że mamy w zasadzie całkowity przekrój społeczny w naszym schronisku. To powinno nas na co dzień również połączyć. Nie tylko święta. Te święta są zaakcentowaniem, że społeczeństwo chce być razem. Społeczeństwo nie chce rozdrobnień, tylko chcemy czuć się jednością.
Święty Albert powiedział, ten jest dobry, kto chce być dobry.
Tak jest. No więc sama postać świętego brata Alberta jest wyjątkowa. Jego na ołtarze wyniósł Jan Paweł II. To jest bardzo też istotny element, ale również i nasz wyjątkowy rodak. Pamiętajmy o jego nauce, bo też dostrzegam w społeczeństwie gdzieś tam zapominamy powoli o tym, czego nas uczył. Brat Albert to patriota, powstaniec styczniowy, artysta, malarz i ojciec ubogich. Człowiek, który w życiu stwierdził, że najważniejsze dla niego jest służba ubogim. Oddanie się Bogu, oddanie się rozważaniom przymiotów boskich, warto poświęcić życie i służbie najuboższym. To dla niego było oczywiste, że to trzeba połączyć. Tutaj na tym spotkaniu właśnie byliśmy świadkami, że udało się nam zgromadzić wszystkie prawie że osoby przedstawiające, reprezentujące różne statusy społeczne i okazuje się, że wszyscy z nich chcą być dobrzy, chcą wzajemnie sobie pomagać, chcą tworzyć jedną wielką rodzinę naszą polską. Chwała wszystkim i oby na co dzień również to miało Swój wymiar i swoje odzwierciedlenie.
Ile osób wzięło udział w tym śniadaniu?
W schronisku przebywa na dzień dzisiejszy 84 panów. Gości, no tak gdzieś było między 25 a 30. Bardzo się cieszę, po raz pierwszy aż tak licznie były osoby mundurowe, czy to reprezentujące wojsko, czy też policję, Straż Miejską, ale również i księża. No, był jeden poseł, tylko pan Andrzej Gałażewski. W poprzednich latach, przyznaję, było tak mniej więcej równo i posłów, i radnych, i księży. Jeszcze będzie trzecia tura, bo pomieszczenie jest w stanie pomieścić 40 do 45, 50 to maksymalnie osób. No więc jeżeli tak to pododajemy, to wszystkich nas było ponad 100, 110, także na trzy tury będziemy spożywać to śniadanie. Mamy jednego posła, no trzech radnych i pięciu księży. Skoro posłowie są w tak wielkiej mniejszości, to posła Andrzeja Gałażewskiego poproszę o zabranie głosu. Trudno.
Życzę wszystkim mieszkańcom domu, żebyście po prostu byli tutaj jak najkrócej, bo to jest miejsce przejściowe. Dobrze, że ono jest, ale żeby to było miejsce, w którym potraficie sobie zorganizować na tyle swoje własne osobiste życie, żebyście mogli wrócić do rodzin albo samodzielnie rozpocząć funkcjonowanie w społeczeństwie. Wszystkiego dobrego z okazji świąt.
Tutaj w życiu była widoczna, aby tak dalej przez lata, lata jeszcze mogła nas wszystkich, a szczególnie dla panów tutaj się przyczynić do poprawy ich stanu, ich zdrowia, ich bytu, ich tego, co robi. Wszystkiego dobrego.
Uściskam!
Dzisiaj święto chyba w zasadzie najważniejsze w Kościele katolickim. Proszę powiedzieć, jak ważna jest rola właśnie Kościoła, religii w życiu osób, które chcą wyjść na prostą?
No, wydaje mi się, że jest to bardzo ważna sprawa. Każda religia, religia nasza, chrześcijaństwo, fakt zmartwychwstania Chrystusa daje każdemu z nas nadzieję, że można wszystko w swoim życiu przezwyciężyć, zmienić. Ostatnio zastanawiając się nad tym, Co tak powinno uderzyć mnie osobiście w tych tekstach słyszanych w czasie liturgii Triduum Paschalnego, kiedy to Jezus mówi, żeby szukali Go w Galilei. Apostołowie poszli do Galilei, do tego miejsca korzenia, gdzie zostali kiedyś powołani, gdzie poszli za Chrystusem i tam mogli Go spotkać. Myślę, że dla osób, którzy przeżywają swoje życiowe tragedie, są pozbawieni domu, rodziny, ważną sprawą byłoby to, aby właśnie uświadomić sobie, gdzie jest ich to miejsce takie szczególne, ta ich Galilea, to ich miejsce, gdzie byli szczęśliwi, gdzie też spotkali Chrystusa, gdzie mieli sens swojego życia. I wiara, pomoc Chrystusa Zmartwychwstałego na pewno może być dla nich pomocnym. Kościół jako instytucja oczywiście też stara się tak, jak może najlepiej pomagać tym osobom wyjść z ich kryzysu, z ich życiowych tragedii i pomóc im w dalszym dobrym życiu.
Pobłogosław, Panie Boże, nas, ten posiłek tych, którzy go przygotowali, i naucz nas dzielić się chlebem i radością ze wszystkimi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święty bracie Albercie, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Smacznego! Przede wszystkim, żebyśmy nie zapominali o nauce Jana Pawła II, który kanonizował brata Alberta, i żebyśmy tak zauważyli, że i życie brata Alberta, i nauka Jana Pawła II ma gigantyczne odzwierciedlenie w nauczaniu teraz papieża Franciszka. To jest dokładnie kontynuacja tej myśli i brata Alberta, który uważał się za franciszkanina, jak również Jana Pawła II. Połączmy to wszystko, wyciągnijmy wnioski, niech każdy z nas zrobi sobie taki rachunek sumienia, na ile ja staram się żyć zgodnie z nauką Kościoła, z nauką Chrystusa, z nauką, którą reprezentuje i papież, jak również i święci.
I teraz zaglądamy do kuchni i pytamy się szefa kuchni, co dzisiaj zaserwował na śniadanie wielkanocne.
No, w dniu dzisiejszym bracia dostali tak jak tradycyjne wielkanocne potrawy, białą kiełbasę, jajko, ciasta dużo, wędliny różnego rodzaju.
To, co mieliśmy po prostu, to na co nas stać.
Ciasto kupne czy sami robiliście?
Ciasto kupne, kupione. Tutaj nie mamy warunków po prostu na pieczenie ciast. Kuchnię mamy taką, jak mamy, do gotowania, do tego. To się nadaje, ale do pieczenia raczej nie ma gdzie. Nie mamy warunków na pieczenie.
Ile posiłków dziennie jest zwykle wydawanych i dla ilu osób?
Dziennie wydajemy w granicach do 100 posiłków dziennie. Śniadania, drugie śniadania dla pracujących, obiady i kolacje.
I ile osób pracuje tutaj w kuchni z panem?
Oprócz mnie jeszcze 3 osoby. Jeden jest na zmywaku i dwóch tutaj. Ja pracuję do 14, ponieważ już tutaj nie mieszkam. Mieszkałem przez 10 lat, teraz dostałem mieszkanie, już wyszedłem po prostu z bezdomności, już rok jestem u siebie. Także udało mi się, no. A teraz przyjeżdżam tylko do pracy, zostałem zatrudniony jako odpowiedzialny szef kuchni dalej. Byłem przedtem szefem też, ale mieszkałem tutaj, a teraz dalej jestem, ale już nie mieszkam.